Isis Way Home. Film, który pewnie mało kto kojarzy. Wyszedł z oceną 2, ale głosów tylko 6. Sprawdźmy ten film. Film stworzony przez Asylum. Nie kojarzę. Najpierw podają obsadę, z której nikogo nie znam, a potem tytuł Isis Way Home. Zaczyna się na statku, w akwarium, gdzie ryby czekają na wyklucie się ikr. Słuchajcie, nie jestem może ekspertem od biologii, ale ikry na pewno nie otwierają się tak. No i dzieci po wykluciu się z ikr płyną do swoich rodziców. Zaraz, zaraz, wróć, wróć, wróć. Co? No tak. Postacie nie posiadają animacji ruchu. Widzę lenistwo twórców. No i ostatnia z tych wyklutych ryb okazuje się być dziewczyną. Ale na razie ojciec nie ma jak jej nazwać. No ale potem kumpel tak jakby podrzucił mu pomysł, żeby ona nazywała się Izabel. Teraz kumpel tego ojca Izabel mówi, że świat to coś więcej niż to akwarium. Świat jest tam, w oceanie. Jednak ojciec Izabel nie chce się ruszać z tego akwarium. Wiadomo. 5 tygodni później. Nad oceanem przelatują ptaki. Chyba ptaki, bo mi to wygląda raczej na samolot. Izabel, widząc to, też chce się nauczyć latać. No cóż, ja tej sceny zupełnie nie rozumiem. I jeszcze jedno, dzieci tych rodziców pozostałych też mają imiona.
Every time I see you, your keep getting bigger and bigger.
Jimmy, Kerstin i Mercy. Jednak jej przyjaciółmi to nie są. Właściwie to cały czas się z niej nabijają. Potem ta Izabel widzi mapę, a na mapie jest położone występowanie pewnej rafy. Tylko że to niedaleko wulkanu. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy dalej. Izabel lubi się bawić w takie, ja to nazywam mini teleporty w akwarium tym. Tylko zawsze jak ktoś wychodzi z tego teleportu, to dostaje jakimś zielonym gównem. No i dzieci tych rodziców dostały od Izabel. Tym. Później Izabel razem ze swoimi kumplami bawi się w ciuciu babkę. Później człowiek używa pobieraka do ryb. No i ona wpada w to niestety. Ojciec nie może jednak pozwolić, aby ona zniknęła i chwyta się tej sieci, przez co obaj wylądowali w oceanie.
Teraz mają główny cel – wrócić do tego akwarium. A to jest właśnie ten wulkan, o którym było mówione wcześniej. Okazuje się, że okręt był akurat blisko tego wulkanu, a wulkan właśnie wybuchł, tworząc gejzer, który przewrócił statek. Jednocześnie akwarium wypadło. Prąd niestety stał się dość silny i Izabel leci bezwładnie, przypadkiem oczywiście robiąc sobie ranę. Lata tak niedaleko wulkanu. Na szczęście inna ryba wzięła ją i pomogła jej. Następna scena. Skoro akwarium wypadło, to ryby, wiadomo, uciekły. No i ojciec szuka Izabel. Nikt jej jednak nie widział. Izabel budzi się, obok tej ryby, która jej pomogła. Jej imię to Ipron. Ipron oczywiście opowiada Izabel wszystko o oceanie i o tutejszej okolicy. Jednak nie słyszała żadnych wzmian o rafie, którą Izabel widziała. Niestety Ipron musi ją teraz pilnować, ponieważ najpierw chciała dotknąć meduzy. No ale potem o mało nie została zjedzona przez małżę. Wiadomo, taka ciekawska jest zawsze. Ale bardzo podoba mi się dźwięk tej małży. Normalnie dźwięk zamykanego wieka skrzyni. W sumie to może nawet pasuje. Tymczasem łódź odpływa. Dziwne, bo chyba się przewróciła. Może to inna łódź? Nie wiem. No i ryby są przerażone, no bo co teraz będzie? Słuchajcie, tak jak mówiłem wcześniej, nie jestem ekspertem od biologii, ale ryba raczej nie potrafi obrócić się w miejscu. Ale to nie wszystko. Zauważyłem, że ryba zaczyna machać płetwą. Dlaczego? Nie wiem. I to jest dziwne, bo podczas ruchu nie macha płetwą, a kiedy stoi, to czasami macha. Ja pierdolę. Ale dobra, mniejsza z tym. Spotykają później kolejną postać o imieniu Karl, który podobno widział Izabel. Można powiedzieć, że wie, gdzie ona jest. No i teraz zacznie ich prowadzić na tamto miejsce, gdzie widział Izabel. Tymczasem Ipron i Izabel płyną do takiej jaskini, gdzie mieszkają różne ryby. Przede wszystkim gruby konik morski i wieloryb, któremu przybito wargi takerem. Wieloryb nazywa się Beatrice i to jest samica. Spokojnie, ja też myślałem, że to samiec. No ale potem po dość długiej rozmowie wpłynęli do jaskini, która oczywiście się zawaliła, a oni zostali w środku. I to jest kurwa dziwne, bo w następnej scenie się kurwa jakoś wydostali. I nie wiem, czy to była jaskinia, czy to był tunel, czy chuj wie co to było, nieważne. Zaczynają potem się bawić wśród wodorostów. No i jedna z ryb jest świecąca. Ale dobra, po dość długiej zabawie postanowili się zdrzemnąć na koralowcach.
Tymczasem, po dość długim pierdoleniu trwającym minutę 50, Karl i ojciec Izabel natrafiają na dwa kraby. Pokonują ich, ponieważ Karl ma w dupie... no właśnie nie wiem co. Paszczę do jedzenia? Nie wiem, co to jest. Ale nieważne, bo potem i tak porywa ich jakaś macka. Następna scena. Ryby zostają zaatakowane przez jakąś drapieżną rybę. I gdyby nie Izabel, to konik morski zostałby zjedzony. No i niestety ta drapieżna ryba zainteresowała się Izabel. No i oni schowali się w wodorostach, przez co ryba nie widzi ich. Izabel tymczasem płynie do Beatrice, bo Beatrice może zrobić pułapkę na tę rybę drapieżną. No i pułapka podziałała rzeczywiście, jak ryba zobaczyła Beatrice, to uciekła. Oczywiście wydając przy tym odgłos psa. Co jest potem? Wolę nie mówić. Dużo zbędnego pierdolenia. Wracamy teraz do ojca Izabel. Otóż porwała go ośmiornica, no i go gdzieś przeniosła. Razem z jego kumplem, Karlem. Imię tej ośmiornicy to Jimmy. I to jest fajne, potrafi się obrócić w miejscu bez ruszania mackami. No ale potem ośmiornica odchodzi, a oni idą dalej sami. No i wracamy znowu do Izabel. I ta scena jest kurwa dość dziwna. Po pierwsze, jakiś idiota łowi na pusty haczyk. A po drugie, to Izabel chciała być teraz na powierzchni, co pokazuje ta scena. No i jak ją wyciągnęli z wody, to się puściła haka. Co się kurwa dzieje? I jeszcze jedno, twórcom tekstury się popierdoliły. Okej, po dość długim, długim czasie, kiedy nic się nie dzieje poza rozmową, dochodzą do jakiegoś wraku samolotu i tam mieszkają te ryby. Nie znam niestety ich nazw, niestety, ale nieważne. I te ryby zgodziły się zaprowadzić Izabel do wulkanu. Izabel liczy na to, że jej ojciec tam jest. Tak w zasadzie to tylko pokazali im tunel, który jest w pewien sposób skrótem prowadzącym do wulkanu. Ale na końcu tego tunelu przejebane. Delfin jest głodny i poluje na ryby. Izabel, szukając kryjówki, chowa się, no, w takiej rurze kamiennej. I niestety się tam klinuje. I prąd wchodzi za nią. I delfin wyważa tę rurę kamienną. I to jest najlepsze. Ryby mogą sterować tą kamienną rurą. Niestety w którymś momencie delfin niszczy tą kamienną rurę. A kiedy wydaje się, że już delfin jednak zje te ryby, ośmiornica Jimmy strzela mu atramentem w pysk i przenosi dwie ryby w bezpieczne miejsce.
Ośmiornica oczywiście miała taki główny cel – znaleźć Izabel. Jimmy oczywiście wiedział, jak wygląda Izabel, ponieważ, no, widział jej ojca. A wiadomo, genetyka. Wracamy teraz do ojca Izabel. Razem z Karlem zwiedza wulkan i dalej szuka Izabel. Jednak widzi ości ryby i niestety obawia się strasznej rzeczy. Tymczasem Izabel i jej kumple są już przy wulkanie i wymyślili nową zabawę, mają przelecieć nad wulkanem, nad tymi bąbelkami znaczy. No Izabel próbowała, ale niestety no bąble były dość silne i wyrzucają do góry. I wtedy leci, leci. I cięcie. Scena zbyt masakryczna, aby ją pokazać. Ojciec Izabel nadal użala się nad sobą. Pozwólcie, że pominę, bo strasznie nudna scena. Izabel nadal leci. No i uderzyła o wodę, ale nic się jej nie stało. Tylko jej kumple zniknęli. Nie wiadomo gdzie są i nie wiadomo gdzie ona teraz jest. Tak szczerze. Ojciec Izabel przychodzi do tego miejsca, z którego wyszedł wcześniej. No i niestety twierdzi, że Izabel nie żyje. Wszyscy oczywiście zrozpaczeni. Nawet ci, którzy gardzili tą Izabel. Wszyscy nie mogli się z tym pogodzić i opuścili to miejsce. Pech chciał, że akurat Izabel potem przyszła na to miejsce. Ale nie ma tego złego, przecież Karl został w tym miejscu. I od razu rozpoznaje, że to Izabel. Przecież wiadomo, kto mógł o ojca spytać. Potem idzie taka piaskowa burza pod wodą. Czasami może i się zdarzają, nie wiem. I po raz kolejny doceniam skille grafików. Dzięki Karlowi udaje jej się dotrzeć do swojego ojca. Ale nie tylko swojego ojca znalazła. Znalazła też swój team, który ją znalazł, no nie muszę chyba przypominać. Niestety jest teraz spory problem. Rafę atakuje wąż morski. No i wszyscy się schowali. Tylko że Izabel w innym miejscu, a jej ojciec w innym miejscu. No i ojciec Izabel musiał wyjść, zwabiając węża na siebie. Potem Izabel zwabia węża na siebie i pokazuje się mu wielki wieloryb. Jednak wąż się nie boi, ale dostał z ukrycia. Potem Karl chce użyć swojej mocy. No ale ta paszcza do jedzenia, no tym razem nie podziałała. Ale pomaga ośmiornica Jimmy, wypuszczając atrament. No i teraz największe problemy ma Izabel, ale widzi rozwiązanie problemu. Wielki głaz. No ale jej kumple z akwarium pomagają jej, dezorientując węża. I to dało kumplom trochę więcej czasu, bo przycisnęli węża głazem. Potem wąż jeszcze chciał się rzucić, ale dostał od Klary. Ojciec Izabel poznaje, to jest ta Klara, matka Izabel. No i po tym jak ojciec Izabel zobaczył, że jej matka jest też tutaj, postanowił jednak zostać na tej rafie razem z żoną i Izabel. No i tak kończy się ten film.
Isis Way Home. Ja pierdolę. Jak można wypuścić tak niedokończony produkt? Co, za mało czasu, czy po prostu budżet się skończył, że nie mogli dodać animacji ruchu? I w ogóle nie wiem, dlaczego ryby machają płetwami w ogóle w tym filmie. Czy to jest tak jak u psa, że macha ogonem, kiedy się cieszy? To już powinniście sami mi wyjaśnić. Poza tym film jest strasznie nudny. Dużo zbędnego gadania. I jeszcze to zakończenie, kurde. No co to miało być? To królowa nie mogła wcześniej się pojawić? Trochę zastanawiające. W sumie audio jest jeszcze takie w miarę znośne, ale niektóre krzyki brzmią jak w filmach erotycznych. Tylko tego nie pokazałem. Grafika? Bitch please. Nawet w latach 90. śmialiby się z tego. A fabuła to istna kopia Gdzie jest Nemo, tylko trochę zmodyfikowana. Film oczywiście nie jest dostępny w Polsce. Zresztą nikt tego nie sprowadził nawet do Polski. I dzięki Bogu. Przecież w Polsce nikt by się nie zgodził na tłumaczenie, jakby zobaczyli, co to jest.